Cześć! Witam Was z wyjątkowego miejsca, jakim jest Pałac Pawłowice w województwie opolskim, gdzie historia spotyka się z nowoczesnym luksusem. To tutaj odbędzie się premiera najnowszej usługi od Maślak Studio Events. Wyjątkowa usługa zasługuje na wyjątkowe miejsce. To dlatego wybrałem to niezwykłe otoczenie, aby zaprezentować Wam nowość od Maślak Studio Events. I jestem dumny, że jako pierwszy na lokalnym rynku mogę Wam ją zaprezentować. Przed Wami pokaz kolorowych shotów dymnych. Nie czekaj, już dziś wybierz kolorowe szoty dymne od Maślak Studio Events. Zrób wrażenie na wszystkich swoim niezrównanym stylem.